W czteroletnim liceum ogólnokształcącym oferujemy naukę w oddziale przygotowania wojskowego. Poza programem nauczania ogólnego przewidzianego dla E L O, w oddziale tym realizowany jest program szkolenia wojskowego w wymiarze dwustu trzydziestu godzin w cyklu kształcenia, z czego aż sto siedemdziesiąt siedem godzin przeznaczonych jest na szkolenie praktyczne. Absolwent tak zwanego O P W uzyskuje zaświadczenie o odbyciu przygotowania wojskowego w ramach nauki w E L O, które uprawnia go do odbycia skróconej służby przygotowawczej w wymiarze zaledwie dwunastu dni, ale także daje profity w przypadku ubiegania się o przyjęcie do uczelni wojskowej. Kandydat do O P W powinien wykazywać się sprawnością fizyczną na wysokim poziomie, a także samodyscypliną, obowiązkowością i gotowością do podejmowania wyzwań. Tu się dużo dzieje. Kandydaci zakwalifikowani do O P W w głównym terminie rekrutacji po rozpoczęciu nauki wyposażeni są w umundurowanie, które w ramach dotacji zapewnia Ministerstwo Obrony Narodowej i Powiat Braniewski w porozumieniu ze szkołą. Wyjątek stanowi obuwie, które zapewniają rodzice nowo przyjętego ucznia. Kadeci, bo tak się mówi o uczniach O P W, realizują język angielski, historię i geografię na poziomie rozszerzonym. Absolwent E L O przystępuje do matury. W pięcioletnim technikum informatycznym kształcimy specjalistów w jednym z sektorów zawodowych, które mają najlepsze prognozy na najbliższe lata. Uczeń kształtujący się w zawodzie technik informatyk przygotowuje się do wykonywania następujących zadań zawodowych: montowania, eksploatowania i administrowania systemów komputerowych i urządzeń peryferyjnych, wykonywania, eksploatowania i administrowania lokalnych sieci komputerowych, tworzenia, administrowania i użytkowania bazami danych, stronami W W W, aplikacjami internetowymi i systemami zarządzania treścią. W ciągu pięciu lat uczeń przystępuje do dwóch egzaminów: I N F zero dwa Administracja i eksploatacja systemów komputerowych, urządzeń peryferyjnych i lokalnych sieci komputerowych oraz I N F zero trzy Tworzenie i administrowanie stronami i aplikacjami internetowymi oraz bazami danych. Pozytywne wyniki uzyskane na egzaminach wyposażają absolwenta technikum informatycznego w kwalifikacje niezbędne do wykonywania zawodu w branży I T M. Może on podjąć pracę w wyspecjalizowanych przedsiębiorstwach informatycznych oraz wszędzie tam, gdzie mają zastosowanie komputery. W instytucjach zajmujących się tworzeniem i eksploatacją oprogramowania komputerowego, w firmach zajmujących się sprzedażą sprzętu komputerowego, instalujących oprogramowanie i sieci komputerów, czy w punktach serwisowych. Poza kształceniem zawodowym w technikum informatycznym jest realizowane także to z zakresu ogólnego, co oznacza, że absolwent technikum przystępuje do matury.
Przedmiotem realizowanym na poziomie rozszerzonym jest język angielski. W pięcioletnim technikum spedycji kształcimy specjalistów w zakresie organizowania i nadzoru transportu towarów, na przykład w firmach logistycznych, gdzie pod nadzorem osoby wykształconej w tej dziedzinie wykonuje się czynności takie jak załadunek, rozładunek, składowanie, pakowanie, a czasem nawet ubezpieczenie towarów. Spedycja stanowi element logistyki, ale jest jej bardziej wyspecjalizowaną częścią. Spedytor planuje i organizuje przewóz w praktyce. Dba o to, by dostarczyć go do klienta lub do kolejnego miejsca magazynowania. Logistyk zaś zajmuje się planowaniem dystrybucji towarów, by była jak najbardziej zoptymalizowana. Przykładowe przedmioty zawodowe realizowane w cyklu kształcenia to na przykład transport i spedycja, logistyka transportu i magazynowania, prawo transportowe, organizacja spedycji, ekonomika transportu. Uczeń technikum spedycji przystępuje do jednego egzaminu zawodowego w kwalifikacji S P L zero pięć, organizacja transportu oraz obsługa klientów i kontrahentów. Poza kształceniem zawodowym w technikum spedycji jest realizowane także to z zakresu ogólnego, co oznacza, że absolwent technikum przystępuje do matury. Przedmiotem realizowanym na poziomie rozszerzonym jest język angielski. Kształcąc się w zawodzie technik-spedytor, masz szansę uzyskać kwalifikacje w zawodzie przyszłości. Każda firma posiadająca środki transportu czy zlecająca transport firmom zewnętrznym poszukuje spedytorów. Technikum. Praktyki zawodowe w wymiarze dwustu osiemdziesięciu godzin w cyklu kształcenia po cztery tygodnie w klasie trzeciej i czwartej realizowane są u lokalnych pracodawców. Ale uwaga! Ponieważ realizujemy zagraniczne projekty, masz szansę odbyć je na przykład w Portugalii, Niemczech, Grecji czy innym europejskim kraju. W szkole uczymy się języków obcych: angielskiego, rosyjskiego, niemieckiego. Ale ciekawostką jest, że w naszej szkole od września będzie można uczyć się także języka hiszpańskiego, który obecnie zyskuje coraz większą popularność na świecie. Zapraszamy do śledzenia naszej strony internetowej i mediów społecznościowych, a jesteśmy na Facebooku, Instagramie i TikToku.
Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, Zespół Szkół Budowlanych to prężnie rozwijająca się placówka oświatowa w Braniewie od bardzo wielu lat, przekształcająca się, no i nadążająca, że tak powiem, za wyzwaniami czasu, jakie, że tak powiem, przed nami życie stawia. W tej chwili kształcimy uczniów na kierunkach technikalnych, to znaczy technik informatyki i technik spedytor i w liceum, w którym odbywa się szkolenie wojskowe. Zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą edukacyjną na stronach szkoły, a od dwudziestego maja już do składania dokumentów, abyście stali się naszymi uczniami i stanowili część tej sympatycznej społeczności szkolnej.